Witajcie moi kochani, z tej strony Miki, witam Was w kolejnym odcinku, w odcinku, w którym będziemy tymczasowo żegnać się z Miami i co oznacza, że teraz będzie recenzja hotelu pierwsza, jeżeli chodzi o amerykańską przygodę. Znajdujemy się w hotelu Staybridge Suites i teraz mam zamiar Wam pokazać, jak on wygląda oraz opowiedzieć Wam trochę o nim. A więc jestem tutaj <clears throat> najbliżej pomieszczenia, które jest pralnia, więc pokażę Wam ją. Co jest naprawdę bardzo fajne, bo posłuchajcie, można wejść tutaj za pomocą karty hotelowej. Pralnia jest darmowa. Była bardzo przydatna, dlatego że można sobie rzecz jasna zrobić pranie, mieć czyste ubrania, dlatego bardzo fajnie, że pralnia tutaj jest, to jest duży plus. Po drugie, posłuchajcie, jest bardzo ładna strefa śniadaniowa. Muszę Wam trochę o tych śniadaniach powiedzieć więcej, dlatego że muszę przyznać, były one znakomite. Powiem Wam dlaczego. Więc ogólnie z naszych poprzednich e, doświadczeń, z poprzednich wyjazdów e, do U S A, nie nastawialiśmy się na zbyt wiele pod względem śniadań. Wiedzieliśmy, że jakość tych śniadań w U S A może być niższa, e, ale tutaj zostaliśmy pozytywnie zaskoczeni, dlatego że śniadania były przepyszne. Więc po pierwsze były pyszne goferki, które można sobie zrobić, które też najczęściej jadłem. Po drugie, moi kochani, były takie produkty jak serek wiejski, co nas bardzo zaskoczyło, bo nie spodziewaliśmy się tego. Po drugie, było bardzo dużo warzyw, owoców, były pyszne soki, więc naprawdę, jeżeli chodzi o śniadanie, świetnie. Tutaj widzicie, sama przestrzeń jest według mnie bardzo fajna. Tutaj jest to właśnie, jest właśnie ta gofrownica. Też dlatego się bardzo z tego powodu cieszymy. Tutaj widzicie, mamy jogurcik, mamy różne płatki, szynkę, jajko, cebula, pomidor, akurat już mało zostało. Na przykład jajecznica. Więc jeżeli chodzi o śniadania, to świetnie. Teraz wyjdę na zewnątrz, bo na zewnątrz też są różne rzeczy. Posłuchajcie, a więc tutaj znajduje się basen. Tu jest taki brodzik. Natomiast tam znajduje się basen. My akurat w trakcie tego pobytu w tym hotelu do basenu nie wchodziliśmy. Ale muszę przyznać, że wygląda on bardzo fajnie. Zobaczcie. Tam także mamy siłownię. Siłownia jest darmowa. Też z niej nie korzystaliśmy, ale jest bardzo fajna dla siłowni, więc jeżeli chcecie poćwiczyć, macie w cenie. Tutaj mamy bardzo fajny tropikalny ogródek.
Mm. Więc teraz ogólnie powiem Wam, jakbym ten hotel ocenił. Więc po pierwsze, dostaliśmy bardzo, ale to bardzo fajny pokój, dlatego że okazało się, że jesteśmy zalogowani do jakiejś grupy hotelowej, do jakiegoś zespołu grup hotelowych, do którego ten hotel się zalicza, dlatego dostaliśmy tam lepszy pokój, dostaliśmy tak naprawdę dwa pokoje z dwoma pięknymi, dużymi łóżkami, gdzie naprawdę super się wyspałem. Do tego powiem Wam, że jeżeli chodzi o lokalizację hotelu, jest ona świetna. A chwilkę, samolot leci. Więc po pierwsze, no jak mogliście się zresztą domyśleć, no hotel znajduje się przy lotnisku, więc jeżeli, moi kochani, przyjeżdżacie, przylatujecie z Europy, jesteście zmęczeni po całej podróży, po podróży od kilkunastu godzin, to zamiast targać się po całym mieście, aby dojechać do hotelu, to macie hotel pięć minut od lotniska i możecie szybko przyjechać i szybko położyć, spać, odpocząć. Dlatego to jest bardzo fajne. Po drugie, do downtown jest około piętnastu do dwudziestu minut w zależności od ruchu. Do lotniska mówiłem, rzecz jasna jest blisko, ale posłuchajcie, co jest jeszcze fajne w lokalizacji. Trzy minuty z nogi, z pieszki, nie mówię tutaj o samochodzie, trzy minuty z nogi od tego hotelu znajduje się stacja metra, którą można dojechać do centrum miasta w dziesięć minut, a bilet w jedną stronę kosztuje dwa dolary, czyli naprawdę taniej być nie mogło. I powiem wam, że dlatego naprawdę cieszyliśmy się z tego, że jest taka opcja. No, mieliśmy okazję... Chwilka. Mieliśmy okazję przetestować tą linię kolejową, bo na przykład do stadionu Miami Heat na mecz N B A dojechaliśmy z przesiadką w dwadzieścia minut, czyli to był świetny czas, wam powiem. No, a także też muszę powiedzieć, że obsługa była bardzo przyjemna, w hotelu było bardzo przytulnie, spędziliśmy tutaj świetny czas. Jedyną pewną wadą tego hotelu to rzeczywiście też położenie przy lotnisku, dlatego że dla niektórych osób odgłosy samolotu mogą być uciążliwe. E, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o noc, to tych samolotów lata zdecydowanie mniej. Bardzo mało samolotów lata w nocy, ale jakieś tam się zdarzą. Ja się przyzwyczaiłem do tego. Niektórzy, niektórzy, nie wiem jak to z przyzwyczajeniem jest u niektórych osób, ale ostrzegam, że jednak słychać te samoloty.
Mm, to jest tylko jedyna taka mała wada, a jeżeli chodzi o całokształt tego hotelu, myślę, że jestem skłonny wystawić ocenę dziewięć na dziesięć, bo naprawdę hotel był świetny. Mm, początkowo obawiałam się tych samolotów, ale naprawdę powiem wam, było do przeżycia, było świetnie. Obsługa przemiła, śniadanka przepyszne, to też tutaj zadecydowało o ocenie. Świetny klimat, wszędzie blisko. Dlatego nie no, myślę, że z, z, z ręką na, na sercu mogę wystawić ocenę dziewięć na dziesięć. Świetny hotel, więc chwilka. Więc jeżeli jesteście w Miami, to naprawdę polecam wam się tutaj zatrzymać. Jest świetnie. No a teraz będę kończył już ten odcinek. Było mi bardzo miło być w tym hotelu, było mi bardzo miło zrecenzować. No a teraz zjeżdżamy już w stronę Daytona Beach i myślę, że tam właśnie się usłyszymy. To w takim wypadku, moi kochani, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!